Czaszki, którymi opiekuje się rodzina Limput, zdobył jej dziadek. Do dziś otacza się je wielką czcią i szacunkiem.
Oh nya ngai aku enda setuju.
Niektórzy ludzie chowają je do grobów, ale my jesteśmy temu przeciwni.
Ngai ngubur ke nya laban nya sigi pesaka kami. Sigi nadai dikubur, sigi simpan kami selama-lama umur kami nyimpan nya.
Wolimy je mieć blisko. Są naszym dziedzictwem.
Dlatego głowy wrogów przechowywane są w domu rodzinnym Limput. Żeby się tam dostać, trzeba pokonać długą drogę łodzią w górę rzeki. Zajmuje to kilka godzin. Niełatwo się tam dostać. Dom położony jest na odludziu, w samym środku dżungli. Zaskakuje nowoczesnym wyglądem. Widać, że inwestuje w niego cała rodzina. Czaszki mają tu swój własny pokój na strychu.
Terubah meda antu pala kami agi mit suba takut lah, takut meda antu pala.
Gdy pierwszy raz zobaczyłam czaszki, przeraziłam się, bo to były ludzkie głowy.
Semadi nyu puas begulai laban te selalu meda iya belama laban nyu sebilik enggau iya, begulai enggau iya.
Dziadkowie wytłumaczyli mi, że są u nas od zawsze.
Nyu teleba iya enda nadai takut agi, nemu iya nadai ngachau enda takut agi.
Z czasem przywykłam do ich widoku. Przestałam się bać.
Nadai bagi ko, enda tau bagi ko sapa-sapa.
Te czaszki nie mogą być rozdzielone ani przeniesione w inne miejsce.
Lalu begulai ditu. Iya ke ngempu bilik, iya ke ngibun bilik nya ngibun iya enda tau kami nyadi enda bukai nya enda meh iya enda laban sida tu enda tau dibagi ke bukai deh.
Nie można ich też stąd zabrać. To rodzina, która musi być razem, więc pozostaną tutaj na zawsze.
Sigi enda tau, mesti begulai ditu magang.
Czy w jakiś szczególny sposób musi się dbać o te czaszki, jakoś je obłaskawiać? Są jakieś zwyczaje z tym związane?
Iya cara ke manah ke laban iya selalu kadang iya suba iya orang ke bisi manah nasit iya ngambi iya mimpi bisi jako lah iya ti dalam mimpi nya madah ke tu ke bisi nasit.
O czaszki trzeba się cały czas troszczyć i składać im ofiary, bo one nas chronią. Do niektórych przychodzą nawet w snach.
Nya kebuah iya mesti beri pedara laban nya ke
Zapewniają nam udane życie, dobre zdrowie i pieniądze.
makai iya meh nya dara nya.
1, 2, 3, 4, 9. 9 czaszek. Z czego ta wygląda na czaszkę dziecka, taka malutka. Wiesz w ogóle, kim były te osoby?
Enda ulih nusi cerita, enda ulih nusi nama-nama nama.
To byli nasi wrogowie. Nie znam ich imion.
W Malezji nie istnieje coś takiego jak przedawnienie, więc w gruncie rzeczy to są dowody zbrodni.
Udah ake kami parai suba bebunuh tu nadai agi, nadai laban tu utai lama suba ja.
Tradycja odcinania głów zakończyła się po śmierci dziadka. Od tego czasu nikt już tego nie robi.
Diatu nadai agi. Nadai agi bebunuh.